Siemka, tu Kriss. Chciałbym Wam pokazać, jak podłączyć modem pod router, bo widzę, że wiele osób z tym ma problem. No dobrze, zacznijmy od tego, że mamy modem w telewizji kablowej. To jest Thomson. Jest już oczywiście podłączony, wstrojony, diody prawidłowo migają. Podłączony kablem koncentrycznym do sieci i tu mamy naszą skrętkę podłączoną, żółty kabel. I tą skrętkę, którą wkładaliśmy wcześniej do komputera. Teraz trzeba włożyć do naszego routera. Router, którym to się posłużę, to tplink, starszy trochę model, ale bardzo dobry. I tą skrętkę, którą Państwo tutaj widzicie, musimy włożyć w jedyne gniazdo, które jest innego koloru na routerze. To jest gniazdo to niebieskie, WAN. Wystarczy teraz tutaj włożyć naszą skrętkę. Jest włożona. Na routerze tutaj nie będzie żadnych zmian. Nic się tutaj nie powinno pojawić nowego. Dopiero po chwili, o jest, po włączeniu zaraz się pojawi, że port WAN jest aktywny, że ma sygnał. Proszę zobaczyć, dioda portu WAN się teraz świeci. A jak wyciągnę skrętkę, widać, dioda portu WAN, ta co na środku, zgasła. Są dwie diody, tylko się palą. Jeżeli włożę z powrotem skrętkę, port WAN, dioda się znowu zapala. Czyli to znaczy, że kabel jest dobry i router nasz komunikuje się z modemem. No i następną sprawą jest konfiguracja routera, czyli jego zabezpieczenie przed tym, żeby nikt z zewnątrz nam drogą radiową do niego nie wszedł. Ale to już w następnym filmiku. Dzięki.